Dzień dobry, dzień dobry. Czy działasz szybko, intensywnie i jeszcze myślisz, że to za mało? No właśnie, dzisiaj będzie o tym, w jaki sposób działać, ale efektywnie i wartościowo i jak nie zatracić się w tym działaniu i nadal widzieć w tym sens. Słuchajcie, czy chociaż jeden raz miałaś w swojej głowie taką myśl, ja ciągle robię za mało, te moje cele, ich jest naprawdę za mało, one są takie nijakie, każdy by to zrobił. Bo jeśli tak, to zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, czy robisz to, bo naprawdę chcesz robić, bo widzisz w tym wartość, czy robisz to, bo trochę chcesz spełnić czyjeś oczekiwania i trochę chcesz zasłużyć na aprobatę i na takie pozytywne opinie ze strony otoczenia. Myślę, że już to wiesz, że czekanie na to, aż ktoś zaakceptuje nasze decyzje i doceni to, że my tyle robimy, jest trochę bez sensu. Dlatego, że każdy patrzy przez pryzmat swoich doświadczeń, też swoich przekonań, więc nie zawsze Twoja perspektywa będzie rozumiana na zewnątrz i to jest w porządku. Ty masz prawo do swojej wizji i do swojego planu, jakie ma, jaki masz na swoje życie, w tym również to zawodowe. Bardzo często tworzymy sobie takie listy zadań na dany dzień, które już z góry są spisane na klęskę i to nie ma szansy się udać. Dlatego, że ten plan zawiera bardzo dużo punktów, które jeszcze czasami można by podzielić na kilka podpunktów, co zajmuje co najmniej kilka godzin. Więc jak się domyślasz, nie ma takiej możliwości, żeby to spełnić, dlatego że musiałabyś nie spać, ale wtedy Twoja wydajność też spada, więc myślę, że o wykonaniu celów nie ma tutaj mowy. I pamiętaj o tym, że jeżeli planujesz sobie swoje cele na dany dzień, ustal sobie swoje priorytety, co na pewno musisz w dzisiejszym dniu zrobić, co jest dla Ciebie najważniejsze i to po prostu zrób. Nie czekaj na czyjąś zgodę, na czyjąś aprobatę, tylko to po prostu rób. Nie musisz działać szybciej, Ty masz mieć efekt. Ustal swoje własne tempo, które jest dla Ciebie dobre, dlatego że mamy różne dni, nie zawsze będziesz tak samo wydajna. W poniedziałek możesz mieć na przykład gorszy dzień, za to w czwartek będziesz mistrzynią wydajności i zrobisz dużo więcej, być może nawet więcej niż zaplanowałaś. Natomiast ten poniedziałek czasami, czy każdy inny dzień, kiedy masz po prostu taki trochę słabszy moment, warto po prostu odpuścić, bo namęczysz się trzy razy dłużej nad swoimi zadaniami, natomiast ten efekt może nie być taki, jakiego Ty oczekujesz.
I robiąc te wszystkie rzeczy, rozwijając się, pamiętaj o tym, żeby te decyzje były Twoje. To znaczy, jeżeli piszesz sobie takie cele, piszesz sobie zadania, to powinnaś to robić dlatego, że chcesz, a nie dlatego, że musisz. Bardzo często próbujemy sprostać czyimś oczekiwaniom, podejmujemy decyzje, które do końca nie są nasze, ale są powszechnie akceptowane. Tylko teraz, jeżeli jesteś na przykład na jakiejś swojej drodze zawodowej, na przykład zmieniasz tą drogę zawodową, być może o sto osiemdziesiąt stopni, a być może po prostu rozpoczynasz nowy projekt, ale w ramach Twojej branży. To pamiętaj o tym, że te, z tymi opiniami będziesz spotykała się zawsze. To jest normalne i każdy do takiej opinii teoretycznie ma prawo, natomiast praktycznie ty nie musisz jakby stosować tych wszystkich wskazówek. Warto się zawsze zastanowić, czy osoba, która ci radzi, zakładam zawsze, że te intencje są dobre, natomiast zadaj sobie zawsze pytanie, czy ta osoba jest w tym miejscu, w którym ty chciałabyś być, to raz. I czy jej doświadczenie, na przykład zawodowe, w jakikolwiek sposób może pomóc tobie, czyli czy to cokolwiek wnosi, bo jeżeli nie, to jesteś usprawiedliwiona na to, że możesz po prostu ogłuchnąć na te rady, bo one nic nie wnoszą, ty po prostu rób swoje. My bardzo często trochę tracimy taką, taką ocenę, ale opartą na faktach, dlatego że obserwujemy różne konta w mediach społecznościowych i teraz widzimy, że ktoś ma na przykład piękny dom z basenem, ktoś zrobił karierę i bardzo szybko na przykład robił kolejne stopnie awansu, ktoś zarabia dużo pieniędzy, a po drugiej stronie jesteś ty, która to ogląda i sobie myślisz, no, ale ja nie mam tego wszystkiego. Co jest ze mną nie tak, że ja tego nie mam? I znowu, pamiętaj o tym, że ty widzisz jakiś wycinek z życia tego człowieka i to taki wycinek, jaki on chce pokazać. To jest pierwsza rzecz. Jeżeli takie treści cię frustrują, twoja, twoje poczucie własnej wartości na pewno nie wzrasta, to tego po prostu nie oglądaj. Po co się dołować i to na własne życzenie? Jest taki magiczny przycisk unfollow, możesz go zawsze wcisnąć w dowolnym momencie, nie musisz tego oglądać. Dlatego, że jeżeli to cię nie wspiera, ty nie czujesz się zainspirowana i zmotywowana, no to po co sobie to robisz?
Poza tym pamiętaj o tym, że Ty widzisz tylko efekt, który ktoś pokazał w tych mediach społecznościowych, a nie widzisz całej tej drogi, którą ta osoba przeszła. Dlatego, że ja pamiętam nawet na swoim przykładzie, wielokrotnie jak obserwowałam różnych twórców, na przykład na Instagramie, to pamiętam, w jaki sposób oni nawet wyglądali, jakie jakościowo materiały tworzyli dwa lata temu, a jak to wygląda teraz. To jest po prostu przepaść, oczywiście na plus, dlatego że te, te rolki, te materiały są no, dużo wyższej jakości, więc widać, widać ten rozwój, widać, że ten człowiek naprawdę dużo się nauczył od tamtego czasu. A po drugie, zmianę mentalną też widać, bo to, co Ciebie najczęściej blokuje, to są różne przekonania. Ja od tego zawsze też zaczynam pracę. Jeżeli ktoś właśnie zgłasza się do mnie, zawsze zaczynamy pracę od pracy z przekonaniami. Dlatego, że Twoje przekonania mogą Cię bardzo wspierać w tym, co robisz, we wszystkich nowych rzeczach, których się podejmujesz, ale jeżeli masz te przekonania do końca nieuświadomione, to znaczy Ty do końca nie wiesz, że tak uważasz na dany temat, natomiast Twoja podświadomość bardzo dobrze o tym wie i to ma ogromny wpływ na to, co Ty robisz albo czego nie robisz. Bo jeżeli rezygnujesz w przedbiegach albo rezygnujesz na jakimś etapie, bo coś jest trudne, bo Ci się wydaje, że to się nie uda, to to jest, są Twoje przekonania. To nie jest prawda, dlatego że Ty nie spróbowałaś i jeszcze nie wiesz, czy to się uda. Nie możesz tego wiedzieć, bo jesteś na początku. Natomiast Twoje przekonania już całą robotę zrobiły, więc jakby nici z tego efektu. Wielokrotnie droga do sukcesu według Twojej własnej definicji, to jest też bardzo ważne, żebyś Ty wiedziała, co jest dla Ciebie sukcesem, bo być może wcale nie to, co widzisz we wszystkich materiałach innych twórców. Być może to nie jest Twoja definicja sukcesu, bo ja widzę bardzo dużą różnorodność. Ile jest kobiet, tyle jest definicji sukcesu i one są naprawdę bardzo różne, czasami zupełnie po dwóch stronach. I to jest w porządku, żadna nie jest lepsza, żadna nie jest gorsza. One są po prostu inne, bo my też jesteśmy inne. Więc jeżeli już wiesz, kiedy ty stwierdzisz, ok, osiągnęłam sukces, czyli będziesz wiedzieć, co tym sukcesem jest, to pamiętaj o tym, że bardzo często to są rzeczy, których po prostu nie widać. Czyli praca mentalna, tutaj nie ma braw i nie ma lajków nigdy, dlatego że tego na początku po prostu nie widać. Być może widać, że się coś dzieje, dlatego że wychodzenie ze strefy komfortu nie jest łatwe, to nie jest miły stan, natomiast jest absolutnie niezbędne do tego, żeby ruszyć do przodu.
Nie widać też tego, że wstajesz przed wszystkimi i zaczynasz realizować swój plan na dany dzień. I nie widać tego, że kładziesz się długo, daleko po tym, jak położyli się wszyscy inni w domu. Bardzo często jest to wiele godzin, nawet w nocy, poświęconych na to, żeby zdobyć dodatkowe umiejętności. Tak wyglądają początki. Są twórcy, którzy to pokazują, to jest prawda i ja uważam, że to jest bardzo cenne, dlatego że nie zawsze sobie z tego zdajemy sprawę i mamy takie błędne wyobrażenie, że ten sukces to się tak zrodził w tydzień. No to niestety tak nie jest. Warto zawsze bazować na zdjęciach, bo jeżeli kiedykolwiek, jak już zaczniesz, będziesz się zastanawiała, czy ta zmiana już się zadziała, czy jeszcze nie, zobacz na swoje zdjęcia. Na przykład sprzed roku, pół roku, czy nawet sprzed miesiąca. Te zmiany naprawdę widać. Tego się nie da nie zauważyć. Widać taką zmianę przekonań, zmianę mentalności. I to jest widoczne przez wszystkich, żebyś nie miała tutaj wątpliwości i żadnych złudzeń. Nie wszyscy oczywiście na to reagują, nie wszyscy to na głos komentują, natomiast to zawsze widać. Nie da się przejść obok tego obojętnie i tego nie zauważyć, po prostu. Więc o tym na pewno musisz pamiętać, żeby się nie wpędzać w takie poczucie też winy przy okazji, że ty robisz za mało, za wolno, bo być może to jest twoje tempo. I jeżeli będziesz robić szybciej, to będziesz robić byle jak. Czyli będziesz coś wielokrotnie powtarzać, poprawiać, bo to nie będzie dobre jakościowo. Czasami lepiej poświęcić na coś więcej czasu, czyli zrobić coś wolniej, zamiast szybko tu i teraz, ale to nie jest taka jakość i to nie jest taka wartość, jaką chciałabyś przekazać. Ale żebyś nie wpadła też w pułapkę, która jest po drugiej stronie, na drugim biegunie, to znaczy poprawiam w nieskończoność i nigdy tego nigdzie nie umieszczam. Dlatego, że będziesz uczyć się z czasem, ale uczysz się robiąc. Nie da się tego zrobić na sucho. Możesz pewne informacje oczywiście przyswoić, natomiast no, nie da się tego przećwiczyć, jeżeli tego nie robisz. I o ile poprawianie różnych rzeczy, filmów jest zasadne, jeżeli faktycznie no, ta jakość jest taka, że to nie będzie akceptowalne, jeżeli ewidentnie coś poszło nie tak, to jasne, wtedy to popraw. Natomiast jeżeli to są jakieś drobne rzeczy, przejęzyczenia, z których się poprawiłaś, to to nie ma sensu poprawianie tego dziesięć razy, dlatego że możesz za tym dziesiątym razem przejęzyczyć się albo jeszcze więcej, albo w innym miejscu. W taki sposób, że nie, da, nie będzie się dało tego wyciąć. Więc to taka robota dla samej roboty i to jest kolejna pułapka, w którą my bardzo często wpadamy. To znaczy robimy, żeby odhaczyć, ale bez poczucia, że to ma jakiś sens i ma jaką wartość. To jest, słuchajcie, pierwsza droga do tego, żeby stracić w ogóle poczucie sensu tego, co robimy i gdzieś tam dojść do wniosku, że ja już się wypaliłam w tym, co robię, bo to nie ma wartości. No jeżeli to będzie praca dla samej pracy, czyli wykonuję tylko odhaczam jak robot, no to tak, to jest pierwsza droga właśnie w tym kierunku. Zawsze jak piszesz sobie jakiś cel, długo czy krótkoterminowy, to zawsze obok tego wypisz sobie, po co ty to robisz, gdzie cię to ma zaprowadzić. Zamiast pisać cele tak, jak się to mówi, tak przypadkowo, tak? Dzisiaj piszę na jutro, jutro piszę na pojutrze, to zrób sobie cele na cały tydzień, a potem na cały miesiąc. Warto też wiedzieć, w jakim miejscu ty chcesz być za rok czy za dwa, bo jeżeli na przykład ty planujesz zwiększenie swoich zarobków trzykrotnie, to to się nie zadzieje najprawdopodobniej w ciągu jednego miesiąca, tak? Jeżeli zdecydujesz, że na przykład ty chcesz za trzy lata mieszkać w domu, to to też się nie zadzieje w ciągu miesiąca. Ty musisz się do tego przygotować chociażby finansowo, co bezpośrednio jest związane z podnoszeniem, zwiększaniem swoich zarobków po prostu. Więc warto też taką perspektywę długoterminową przyjąć, rozpisać sobie to na lata, ten rok potem podzielić na poszczególne miesiące, a miesiące na tygodnie. Dlatego, że to dla ciebie i dla twojej głowy, która jest tu bardzo ważnym elementem, jest takim poczuciem spokoju, tak, że ty wiesz, czego ty chcesz. No bo jeżeli nie wiesz, czego chcesz, to nie wiesz do końca, w którą stronę jedziesz, tak? Coś byś chciała, ale do końca nie wiesz co. No chcesz być na Majorce, ale jakim transportem, jakim samolotem, skąd one w ogóle wylatują i co ty potrzebujesz do tej podróży, to już nie bardzo. Więc z takiej podróży na pewno nic nie będzie, warto się do tego dobrze przygotować. I kolejna rzecz, jeżeli sobie taki plan już zrobisz, warto go również co jakiś czas jeszcze raz sobie przeczytać i ewentualnie zweryfikować, bo może się okazać, że niektóre swoje cele i założenia osiągniesz wcześniej, a na niektóre będziesz potrzebowała więcej czasu albo będziesz potrzebowała zmienić strategię. Więc taką weryfikację też warto robić, żebyś po prostu była na bieżąco ze swoimi działaniami, ale co ważniejsze też z efektami tych działań. Taką weryfikację rób zawsze, dlatego żeby nie wpaść właśnie w pułapkę robienia dla samego robienia. To dla naszego ego jest świetnym rozwiązaniem, bo on uważa, że jest odhaczone, nie trzeba się tutaj zastanawiać, natomiast tobie to korzyści nie przyniesie, zdecydowanie nie. I na koniec myślę, że dobrze, żebyś zrobiła sobie dla samej siebie takie ćwiczenie. Wszystkie te rzeczy, które masz na swojej liście, możesz sobie też osobno wypisać, które z nich robisz, bo naprawdę chcesz, bo widzisz w tym wartość, a które z nich robisz, bo chcesz zyskać, być może podświadomie, taką społeczną aprobatę. My bardzo chcemy przynależeć gdzieś, w związku z czym często podejmujemy decyzje właśnie przez pryzmat tych opinii. Jeżeli wiemy, że jakaś decyzja spotkałaby się z bardzo dużą krytyką, tak się zdarza i to wcale nie tak rzadko, to mamy tendencję do zmieniania właśnie tej decyzji, która już nie jest nasza, a to jest droga donikąd. Pamiętaj też o tym, żeby Twoje listy zadań nie były przeładowane. To, o czym mówiliśmy na początku, nie pakuj sobie na jeden dzień listy, która spokojnie mogłaby być zrealizowana w ciągu kilku kolejnych dni, bo to się po prostu nie uda. Będziesz zmęczona, frustrowana, a zadania jak będą niewykonane, tak ten stan się nie zmieni. I co najważniejsze, inspiruj się osobami, które są tam, gdzie Ty byś chciała być, które nie oceniają, ale motywują i przekazują konkretną wartość. Nie słuchaj wszystkich dobrych rad, bo Ty byś mogła szybciej, bardziej, a może byś mogła obejść system i w ogóle to w trybie ekspresowym zrobić, bo te rady nie zaprowadzą Cię nigdzie. Poza tym, że Twoje poczucie własnej wartości na pewno na tym ucierpi, pewność siebie też straci, a być może pojedzie na wakacje, natomiast motywacja też pojedzie na wakacje i to będzie bilet w jedną stronę. Bo pamiętaj o tym, że motywacja nam się przydaje, natomiast to, co dla Ciebie jest kluczem do sukcesu, to jest dyscyplina. Dlatego, że czy Ci się chce, czy Ci się nie chce, bo nie zawsze Ci się będzie chciało, Ty po prostu robisz. Czy gadają, czy nie gadają, Ty po prostu robisz. Czy jest ta Twoja decyzja, czy działanie akceptowane, czy nie, Ty po prostu to robisz. Bez względu na to, co się dzieje wokół, Ty robisz. Ehm, powiem Ci, że kiedyś usłyszałam takie zdanie, które na tamten moment mnie bardzo rozbawiło, że do momentu, aż nie odwożą Cię na sygnale do szpitala, to robisz. Być może nie, nie do tego stopnia, ale jest w tym trochę prawdy, dlatego że my sobie bardzo dużo znajdujemy wymówek, bo dzisiaj mnie boli głowa, bo dzisiaj jest za niskie ciśnienie, a ja jeszcze nie piłam kawy, to po kawie się tym zajmę, a po kawie się plan sypie, bo zdarzyło się coś, czego nie było w planie i czego nie mogłaś przewidzieć. Więc jeżeli sobie zaplanujesz, to po prostu zrób, jak ci się nie chce, to też po prostu zrób. Bo y, znam niewiele osób, naprawdę, którym chce się wstawać rano, wcześniej niż wszyscy, ale za to wszystkie te osoby potem stwierdzają, że one mają takie poczucie kontroli nad swoim dniem. I to była jedna z lepszych decyzji, jeszcze zanim ten dzień się tak do końca rozpoczął. Więc pamiętaj o tym, że to nie jest do końca o motywacji, tylko o dyscyplinie, a to naprawdę można w sobie wypracować. Nie zapomnij subskrybować mojego kanału, żeby nie ominął Cię żaden materiał i żadna treść, którą tutaj będę publikować. A jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny i miałaś taką myśl, to jest naprawdę o mnie, ja tego potrzebowałam dzisiaj, to umów się do mnie na bezpłatną konsultację wstępną, bo być może strategia rozpisana krok po kroku i dopasowana stricte do Ciebie to jest coś, czego potrzebujesz.